Toby i niespodzianka w domku na drzewie. Pewnego ranka w Harmony Hollow Toby'ego żółwia obudził niezwykły dźwięk. Tup, puk, tup, puk. To nie był wiatr, to nie były żaby. Dźwięk dochodził z polany w pobliżu wysokich platanów. Toby przeciągnął się, zamrugał i podążył za dźwiękiem. Tam zobaczył swoich przyjaciół zgromadzonych wokół stosów drewna, sznurka i gałęzi. Co to wszystko jest? Zapytał Toby. To niespodzianka się zaćwierkała wiewiórka Squeaky, podskakując na palcach. Niespodzianka dla kogo? Zapytał Toby. Dla ciebie, powiedział królik, podskakując w miejscu. Budujemy ci domek na drzewie. Domek na drzewie wielkości żółwia, dodał Benny Bubr, uderzając młotkiem w drewnianą deskę. Ponieważ jesteś najlepszym pomocnikiem w całym lesie. Oczy Toby'ego rozszerzyły się. Dla mnie? Ale ja nawet nie wspinam się na drzewa. Wiemy, uśmiechnął się Squeaky. Będzie wystarczająco nisko, żebyś mógł dosięgnąć z rampą, hamakiem, a nawet miejscem do myślenia. Skorupa Toby'ego rozbłysła miękkim złotym światłem. Poczuł ciepło w całym ciele. Ale gdy zwierzęta kontynuowały pracę, zaczęło się dziać coś dziwnego. Gdzie podziały się gwoździe? Mruknął Benny. Właśnie zobaczyłem sznurek pomiarowy, Penny, powiedział królik. Mój ulubiony młotek zniknął, zawołała sowa ze swojego miejsca. Narzędzia i materiały znikały jeden po drugim. Może ktoś je pożycza, zasugerował Toby. Bez pytania? Squeaky zmarszczył brwi. To nie jest zbyt sąsiedzkie. Skorupa Toby'ego pulsowała delikatnym, zielonym blaskiem kolorem wyrażającym ciekawość. Siedział nieruchomo i słuchał. Chrup. Szmer. Krek. Odwrócił się w stronę krzaków za platanem. Coś lub ktoś się poruszał. Cicho na palcach, bardzo powoli, podszedł do źródła hałasu. Tam, ukryty za powalonym pniem, był młody szop z szeroko otwartymi oczami i lepkimi łapami. Wokół niej były wszystkie brakujące narzędzia. Och, jęknęła. Nie byłam... Nie miałam na myśli... Po prostu... Toby uśmiechnął się uprzejmie. Wszystko w porządku, czy możesz mi powiedzieć, dlaczego je zabrałeś? Szop mrugnął. Chciałem pomóc, ale jestem tu nowy i nie wiedziałem, jak zapytać. Pomyślałem, że jeśli sam coś naprawię, będę częścią grupy.
Toby powoli skinął głową. Czasami najlepszym sposobem, aby być częścią czegoś, jest po prostu się pojawić i zapytać. Szop spojrzał w dół. Jestem Remi. Właśnie przeprowadziłem się do kotliny z moją rodziną. Toby wyciągnął delikatną stopę. Cześć, Remi. Czy chciałbyś pomóc nam zbudować domek na drzewie? Razem? Twarz Remi rozjaśniła się. Naprawdę? Oczywiście, powiedziała Squeaky, wystawiając głowę przez liście. Im więcej łap, tym lepiej. Wkrótce polana znów zawrzała od pracy zespołowej. Dzięki sprytnym łapom Remi, szybkim stopom Squeaky, sile Benniego i przemyślanym pomysłom Toby'ego domek na drzewie nabrał pięknego kształtu. Wieczorem mały domek na drzewie wielkości żółwia dumnie stał między dwoma niskimi gałęziami. Miał liściasty dach, delikatną rampę, a nawet huśtawkę zrobioną ze starego pnącza. Toby powoli wspiął się i rozejrzał. Jest idealny. Zasługujesz na to, powiedział królik. Remi zrobił krok do przodu. Dziękuję, że pozwoliłeś mi pomóc. Twoje miejsce jest tutaj, powiedział Toby, a jego skorupa świeciła na pomarańczowo, na znak przyjaźni i na zielono na znak nauki. Od tego dnia Remi brał udział w każdej przygodzie, a domek na drzewie stał się wyjątkowym miejscem spotkań dla wszystkich zwierząt, miejscem zbudowanym z życzliwości, pracy zespołowej i drugich szans. Tej nocy Toby leżał w hamaku, obserwując gwiazdy migoczące nad czubkami drzew. Wyszeptał do wiatru. Niespodzianki są miłe, ale przyjaciele są lepsi. A gdzieś w ciemności jego skorupa świeciła jak księżyc.